Witam serdecznie, Paweł Grzech z bloga e-biznesdlakażdego.pl. Tak, reklamuję znowu bloga, bo mi się przypomniało, że to jest, tak nazwałem mój podcast. I tak, czekaj, tylko wyjadę. Tak wyszło, mam swój taki mini podcast, czyli jeśli mnie słuchasz teraz jako audio, jako właśnie ten podcast, to pamiętaj, że zawsze w opisie mam link do wersji wideo. A jeśli mnie oglądasz teraz gdzieś na YouTubie, na Facebooku czy jakichś innych mediach, to mam nadzieję, że mnie widzisz, bo dzisiaj jest taki słoneczny dzień dosyć, czyli najgorszy dzień na nagrywanie. Tak naprawdę, bo słońce świeci właśnie mi na kamerę i mnie nie widać, ale mam nadzieję, że będzie przynajmniej słychać trochę. I dzisiaj tak sobie przypomniał się taka fajna historia pewnego dosyć mocnego marketera ze Stanów Zjednoczonych, Joel Therien się nazywa. I on zaczynał swoją karierę właśnie w marketingu internetowym. Dzisiaj mamy rok 2020, to dzisiaj tak ponad 20 lat, chyba 25 lat, ale nie mam pewności na 100%. Na pewno w latach 90. chyba zaczynał, nie? Swoją właśnie karierę, tam jeszcze nie było ani pokojów webinarowych, chyba Facebooka jeszcze nawet nie było, na pewno nie było tych innych rzeczy różnych. Ale on wtedy zaczynał swoją karierę jako marketer internetowy, nie miał w ogóle pojęcia, można powiedzieć, o tym, co robi. I on sprzedawał, ja dobrze pamiętam, hosting chyba na stronę www, czy też stronę też sprzedawał do tego, stronę z hostingiem, czy coś w tym stylu, nie? Nie miał o tym pojęcia w ogóle coś, ale zainspirował go taki pewien miliarder, który mu doradził, żeby jak on w to nie wejdzie, tego nie będzie robić, to ten miliarder zacznie to robić, nie? I on, okej, jak ktoś taki, ktoś, kto ma tak potężny biznes stworzony, jest miliarderem, mówi, że to, co on chce robić, ma sens, nie? To zaczął to robić, zaczął działać wbrew swojej rodzinie, bo on rzucił swoją poprzednią pracę, zaczął to robić i okazało się, że przez pierwsze dwa, jak myślisz, że przez pierwsze 2 albo 3 lata, teraz dokładnie nie pamiętam, ale chyba przez pierwsze 2 lata, jak myślisz, ile wynosiła jego sprzedaż? Ile sprzedał tych stron, tego hostingu i tak dalej? Przez pierwsze swoje dwa lata działalności. Wielkie zero. Jedno wielkie zero. Sprzedaż jego wynosiła $0. Walczył codziennie. On się codziennie poddawał, mówił. Codziennie się poddawał, już chciał zrezygnować, ale zawsze wstawał. Nie jak innym się udaje, tak sobie powtarzał mniej więcej zawsze, bo ja dobrze pamiętam, że jak innym się udaje, inni zarabiają w tym internecie, to on też musi to zrobić, nie? I codziennie walczył i przez te 2 lata miał zerową sprzedaż. Później, teraz dokładnie nie pamiętam, czy kupił jakieś szkolenie od kogoś po tych właśnie 2 latach, bo coś było nie tak, nie? Coś robił źle, że przez te 2 lata nie wychodziło. On o tym zdawał sobie sprawę, no coś jest nie tak, nie? Skoro tak długo to jesteś, promuję tam mój hosting i tak dalej, czy nie pamiętam dokładnie, to był hosting, czy on stronę tam sprzedawał, czy coś takiego, nie? Jakąś usługę właśnie z hostingiem coś związane. Czekaj, go wyprzedzał, ten gościu się śpieszy z tyłu, widzę.
I wiedział, że coś jest nie tak i szukał rozwiązania, nie? I kupił jakieś szkolenie chyba za też takie nie za duże pieniądze, nie za jakieś tam tanie szkolenie, nie pamiętam dokładnie, ale kupił szkolenie, gdzie właśnie ta osoba, co robiła to szkolenie, opowiadała, żeby nie promować bezpośrednio tej usługi, czy jakiejś tam usługi, czy jakiś, który masz jakiś produkt, usługę, tylko żeby zacząć właśnie budować listę adresową, nie? Czyli, bo on kierował zawsze na stronę ofertową swojego produktu, Joel, nie? Nie budował listy na początku, tylko kierował na stronę ofertową swojego produktu i przez pierwsze 2 lata, albo 3, ale chyba 2, czego tu wyjadę, jego sprzedaż wynosiła $0. Wyobrażasz to sobie? A ludzie, teraz abstrahując od tego, ludzie często właśnie po miesiącu, po 2 miesiącach marudzą, że im to nie wychodzi, że to jest za trudne, że nie wiadomo co, bo ludziom się wydaje, że biznes w internecie to jest taka magiczny przycisk, nie? Nie, jest też takich właśnie dużo ofert widzę na różnych grupach na Facebooku, nie? Że na przykład nic nie musisz inwestować, nic nie musisz polecać, dochód gwarantowany do końca życia i tak dalej, nie? Te pierdoły. Takie właśnie ogłoszenia widać, że w internecie często, że na grupach. Na pewno też nieraz to widziałeś. Nic nie inwestujesz, nic nie musisz robić, w ogóle nie wiem, nawet się wysrać nie będziesz musiał, nic nie będziesz musiał robić, nie? W swoim życiu nic, a dochód masz gwarantowany do końca życia, tylko problem polega na tym, że dostaniesz zatwardzenie <laughs> pewnie po czymś takim. I ludzie się na to łapią i łapią się na to. I po takim ogłoszeniu często jest priv, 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 albo napisane na priv, odezwij się do mnie, wiesz. Ludzie chcą łatwych pieniędzy, a pieniądze biorą się ze sprzedaży. Obojętnie co ktoś ci pisze, czy jakiś, nie wiem, zero inwestycji i tak dalej, pieniądze zawsze biorą się ze sprzedaży. Wyjedziemy. Obojętnie co ktoś jakieś pierdoły opowiada, obojętnie jakie gówniane ogłoszenia widzi, że zero pracy, zero sprzedaży, zero rekrutacji, zero wszystkiego. I tak pieniądze, żebyś zarabiał, musi być jakaś sprzedaż, czy usługi i tak dalej. Właśnie ja nie mówię o takich pseudobiznesach teraz, nie? Że tych piramidach finansowych, że nic nie musisz inwestować i tak dalej, gdzie wpłacasz pieniądze i tam jakiś procent mieli, nie wiadomo skąd te później się pieniądze biorą i tak dalej. Już też o tym film nagrywałem jakiś czas temu, już nie będę o tym teraz wspominać, ale zawsze pieniądze biorą się ze sprzedaży i właśnie przez takie gówniane ogłoszenia, takie gówniane piramidy finansowe, ludziom się wydaje, że właśnie ten biznes w internecie to jest taki pstryknięcie palcem, nie? Że to wchodzisz do tego internetu, pstrykasz palcem i nagle pieniądze rosną na drzewach, tam nie wiadomo o co chodzi, nie? Że wszedłeś, gdzieś się zapisałeś, nagle zarabiasz. Nic nie robisz, bo się tam gdzieś zapisałeś i zarabiasz kasę nagle, nie? I tak się ludziom wydaje przez takie gówniane ogłoszenia. I one cały czas tam się mielą, te ogłoszenia, się mielą, mielą, ludzie tam piszą priv, priv, priv. Właśnie ostatnio też, teraz odjeżdżam od tematu, ale ostatnio właśnie też oglądałem taki fajny filmik jednej z osób, która sprzedaje, ona chyba na Allegro, czy tam na jakichś biznesach, jakieś, nie, czy na jakiejś aukcji wystawia coś, ale nie to chodzi. Ta osoba weszła właśnie w taki pseudobiznes z ciekawości, wiedziała, że to jest gówno, że to jest piramida finansowa Weszło w taki pseudo-biznesik właśnie, że inwestujesz kasę i to ta kasa ci jest tam, się gdzieś tam mieli niby coś, nie? Że podwajają ci to pieniądze, że wpłacisz, nie wiem, 10 tysięcy złotych i ci ją tą pieniądze, nie wiem, w pół roku podwoją, potroją i tak dalej, takie inne głupoty, nie? I on tak z ciekawości wszedł, miał pewien pomysł na to, wszedł w coś takiego, wpłacił chyba 13 tysięcy złotych, jakoś tak to zakręcił, czekaj, ten jedzie, jakoś tak to zrobił, że gościu, on oszukał oszustów, którzy chcieli go oszukać. Że on na tym zarobił, że on wyciągnął, nie czy na, on zainwestował, o ile dobrze pamiętam, zainwestował 13 tysięcy, a wyciągnął chyba coś koło 20. Ale to nie było tak, że on sobie mógł je wyciągnąć, bo on jakoś w jakiś sposób zbudował relację z tymi właścicielami tej piramidy finansowej. I on ich tam jakoś zapewniał, że on teraz to wypłaci chyba i że wpłaci zaraz większe pieniądze, bo coś na coś tam potrzebuje i to trwało chyba kilka miesięcy, tam rozmawiał z tymi liderami, to znaczy liderami, z tymi właścicielami tej piramidy finansowej, rozmawiał z nimi tam, kurczę, źle skręciłem, no dobra. Rozmawiał z nimi przez kilka tam miesięcy, się wymieniał tymi mailami, jakieś tam zdjęcia sobie wysyłali, że zbudował relację, oni mu zaufali. <laughs> Nie? I wyszło na to, że on sam oszukał oszustów. Wtedy to może działać, nie? Coś takiego. Znowu źle pojechałem, mogłem tu skręcić. Kurczę, widzisz, jak gadam, to nie myślę. No, trzeba się koncentrować na drodze. Jedziemy dalej. Widzisz, czy sam oszukał oszustów, bo to nie jest tak, że sobie wpłacisz takie, wiesz, te wielkie biznesiki, takie biznesiki, te piramidy finansowe, wpłacisz sobie kasę, to ci się mieli, że pieniądze nie wiadomo skąd się biorą. Musi być jakaś sprzedaż zawsze, nie? I właśnie ten Joel tak walczył, on cały czas chciał, on wiedział, że ludzie zarabiają w internecie, nie? Jakoś coś musi być na rzeczy, że mu nie wychodziło, że on przez te całe 2 lata miał zerową sprzedaż i w końcu kupił właśnie to szkolenie, teraz wracając do tematu, kupił to szkolenie i się okazało, że musi budować listę adresową. I zaczął tą listę budować, bo tak jak mówiłem, on na początku kierował ruch na stronę, na swoją ofertę, Joel, nie? I dlatego nie miał sprzedaży praktycznie. To też były trochę inne czasy, bo wtedy musiał też przekonać ludzi, że im strona jest potrzebna. Wtedy też tak nie było to powszechne, że nie wiem, każdy miał prawie stronę internetową. On też musiał trochę ludzi wtedy przekonywać, nie? Że strona internetowa jest ci potrzebna, bo nie wiem, bo tam budujesz sobie ruch, tam ludzie sami od ciebie trafiają z wyszukiwarek i tak dalej. I on teraz zamiast, i zmienił swoją strategię, nie? Zamiast właśnie kierować na stronę ofertową, on zbudował jakąś prostą stronę przechwytującą, jak napisał jakiś krótki poradnik właśnie, w którym opisywał właśnie, po co jest ci strona potrzebna, co możesz z nią zrobić, jak możesz ją wykorzystać, same korzyści takie, nie? W postaci korzyści napisał. Co daje ci strona internetowa, jak możesz ją wykorzystać w swoim biznesie, żeby jeszcze zwiększyć swój biznes. Ludzie to pobierali, jak czytali ten poradnik, to wiesz, robiło się takie aha, potrzebuję jednak tego rozwiązania, przyda się w moim biznesie, dzięki temu mogę, nie wiem, zwiększyć swoją sprzedaż i tak dalej, czyli zaczynało działać, nie? I on pewnego razu, właśnie po tych 2 latach, jak zmienił tą strategię, krótko po tym, też taki podłamany, chyba się zalogował na swoje konto i nagle w szoku kilka dolarów sprzedaży. Pierwszy raz po 2 latach, no był na On mówił, że był szczęśliwy wtedy. I to były grosze, to były, nie wiem, to było mniej niż 10 dolców chyba wtedy, jak on zarobił, ale to były pierwsze pieniądze zarobione po 2 latach walki w internecie. Porażek i tak dalej. I już kapnął się, ok, mimo że to były grosze zarobione, nie? To bo tam było, bo to wyszło tam chyba mniej niż 10 dolarów, mimo że te grosze zarobił, to on wiedział, że idzie w dobrym kierunku. Już to czuł, nie? Że okej, zarobiłem grosze, ale idę w dobrym kierunku. Czekaj, będzie gorąco zaraz. I on też coś opowiadał właśnie, że bardzo się cieszył i pokazał to swojej mamie, nie? <laughs> Że okej, już złamałem kod zarabiania, nie, już zarobiłem pierwsze pieniądze, już będzie dobrze. Ona jak zobaczyła, mówię, no tak sobie zobaczyła tam, bo chyba było 4 coś dolarów. Oczywiście go skrytykowała. Mówi, przez 2 lata zarobiłeś 4 dolary, to wychodzi na miesięcznie 0,000 coś tam dolara, nie? Oczywiście go skrytykowała coś tam i tak dalej, ale mówię, dobra, już to machnął to ręką i zaczął działać dalej, budować tą listę, sprzedawać później różne inne rzeczy tam, tworzył różne produkty i się skończyło na tym, że właśnie po tych 20 iluś tam latach zrobił obrót na ponad 200 milionów dolarów, chyba 250 parę milionów dolarów obrotu w internecie już zrobił, już zarobił taką kwotę. Albo to był obrót, to chyba obrót taki zrobił, ale też zarobił miliony, nie? Dzięki temu. I widzisz, przez 2 lata walczył, mógł się poddać. Gdyby się poddał, by pracował pewnie na etacie dalej. Mógł być nieszczęśliwy, nie wiem, czy jak to tam... On wtedy chyba pracował w szpitalu, jakimś był taki, albo czy jakimś trenerem był, coś takiego, nie? Nie zarabiał dużych pieniędzy. Mógł się poddać, wrócić do tego i miałby takie, można powiedzieć, życie typowego, nie wiem, jakby to brzmiało, nie obrazić, takie typowe życie by wiódł, może nudne, może byłby sfrustrowany, nie wiadomo, może byłby biedny, może byłby bez pracy i tak dalej, a tak jest multimilionerem, nie? Bo się nie poddał, bo walczył przez 2 lata, mimo tych porażek i tak dalej, walczył, walczył, aż w końcu złamał ten kod zarabiania i zarobił kilkaset milionów, nie? Czyli chodzi o to, żeby się właśnie nie poddawać, żeby znaleźć tą, też możesz tak traktować swój biznes w postaci systemu. Jak zobaczysz na przykład, że nie wiem, bo ludzie też taki błąd popełniają, że często chcą naprawiać coś, co w ogóle nie ma wpływu na ich sprzedaż na przykład, nie? W biznesie. Jak masz na przykład za mały ruch na stronie, no to ludzie na przykład poprawiają, nie wiem, wygląd strony, swojej oferty na przykład, a generując na przykład za mały ruch, czyli za mało ludzi widzi tą stronę, tą ofertę, oni zamiast pracować na przykład nad ruchem, nad generowaniem tego ruchu, to oni na przykład poprawiają sobie, nie wiem, wygląd strony albo zmniejszają cenę produktu, czy tak dalej. Zamiast właśnie generować większy ruch, na przykład zmniejszają cenę produktu, nie? A to chodzi o to, że na przykład za mało osób widzi tą ofertę. Czyli ludzie często robią właśnie, że zamiast pracować nad jakimś tam rozwiązaniem, które ma wpływ na ten twój problem, który masz, to nie wiem, poprawiają wygląd bloga, jakieś tam nad logo swoim pracują i tak dalej. Czyli robią rzeczy, które nie mają wpływu na ich na przykład sprzedaż, na zarobek i tak dalej, na ważne rzeczy.
Majstrują przy systemie, który nie ma wpływu na jakiś tam komponencie twojego biznesu, pracują nad komponentem biznesu, który nie ma tak naprawdę wpływu na ich sukces. Nie, bo tam logo coś, bo nas siedzą, nie wiem, przez miesiąc i myślą, jak nazwać, nie wiem, swoją stronę, swojego bloga, jakie logo zrobić i tak dalej. Zamiast właśnie generować ruch, tworzyć produkt na przykład, systemy marketingowe, jak na przykład jest za mała sprzedaż, no to patrzysz, czy jest albo jest za mały ruch, a jak jest ruch w odpowiedniej ilości, na przykład może być błąd ze stroną sprzedażową albo coś. Gdzieś na przykład coś nie konwertuje, no to wtedy to poprawiasz. Albo nie wiem, jak masz sprzedaż i tak dalej, ale jest dużo takich niezadowolonych klientów na przykład, nie? Z twojego produktu, to musisz poprawić produkt wtedy to widzisz. Jest duża sprzedaż, jest dużo klientów, ale są niezadowolone opinie klientów, no to coś jest tak z produktem. Nie ma sprzedaży na przykład i widzisz, że mało osób trafia na tą twoją stronę, że mało osób widzi twoją ofertę i automatycznie dlatego jest mała sprzedaż, no to widzisz, że musisz popracować nad ruchem na przykład, żeby zwiększyć ruch. Jak masz duży ruch na przykład, dużo osób wchodzi na twoje strony i tak dalej, ale jest mała sprzedaż, no to coś tam prawdopodobnie ze stroną sprzedażową jest nie tak. Czyli traktuj swój biznes jako system, który składa się z kilku różnych komponentów. I staraj się naprawiać taki komponent, który ma jakiś naprawdę wpływ na Twój sukces. Nie majstruj przy logo i tak dalej, tylko na przykład za mało osób wchodzi na stronę, no to pracujesz nad ruchem. Jak jest dużo osób na stronie, ale nie ma sprzedaży, no to na przykład nad ofertą i tak dalej. Jak jest dużo sprzedaży, dużo klientów, ale są niezadowolone opinie, no to coś jest nie tak z produktem wtedy. Nie? Czyli musisz poprawić produkt i tak dalej, i tak dalej. Nie? Problem właśnie też taki właśnie widzę w internecie polega na tym, że z jednej strony ludzie robią niewłaściwe rzeczy, pracują nad złymi rzeczami, a z drugiej strony na przykład wydaje im się, że biznes w internecie to jest magiczny przycisk, nie? To jest takie magia super, że tam wiesz, wejdziesz, pieniądze na drzewach rosną i tak dalej. Przez te właśnie takie głupie ogłoszenia typu, że nic nie musisz robić, nic nie musisz sprzedawać w ogóle, że nic nie zrobisz, tylko się zarejestrujesz, będziesz mieć kasę do końca życia, dochód gwarantowany. No tak nie jest, niestety, nie? Dobra, to na tyle. Jeśli masz ochotę, wejdź sobie na mojego bloga ebiznesdlakażdego.pl, link masz zawsze pod spodem, to masz też fajny poradnik do pobrania, dwa poradniki fajne do pobrania. Sprawdź sobie i widzimy się. A jeśli jeszcze chcesz, to daj, jak masz pytania, pytaj w komentarzu poniżej. Jak mnie oglądasz na YouTubie, no to daj łapkę w górę, zasubskrybuj sobie ten kanał, wtedy będziesz mieć powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Jak mnie słuchasz teraz jako podcast, to pamiętaj, że zawsze w opisie mam link do wersji wideo. No, to na tyle dzisiaj. Wejdź sobie na stronę ebiznesdlakażdego.pl, link też jest w opisie, tam masz fajne poradniki do pobrania i fajne informacje. I widzimy się w kolejnym filmie wideo. Cześć!